W kolejnym odcinku na kulinarnym szlaku przygotuję dla Państwa polędwiczkę wieprzową w piwie szczyrzyckim z suszonymi pomidorami, na deser rajską gruszkę, a to wszystko w pięknej scenerii Willi Sewer w Szczyrzycu. Nasze danie zaczniemy od przyrządzenia polędwiczki. Polędwiczkę wieprzową wcześniej zamarynowaną w czosnku, soli, pieprzu i z odrobiną oleju. Będziemy faszerować suszonymi pomidorami. Polędwiczkę nacinamy. Faszerujemy suszonymi pomidorami. Takie suszone pomidory można kupić suszone lub w słoiku już gotowe. Ja kupiłem suszone, zalałem oliwą z oliwek, trochę przypraw, zioła, sól, pieprz. Polędwiczki wrzucamy na rozgrzany tłuszcz. Będziemy obsmażać z dwóch stron, później zalejemy to wszystko piwem szczyrzyckim. Czekamy, aż polędwiczki się lekko zarumienią. Chodzi o to, żeby wrzucić na gorący tłuszcz, zamyka to pory w mięsie, mięso nie będzie kruche, będzie soczyste. Mięso dlatego wrzucamy na mocno rozgrzany tłuszcz, żeby zamknęło pory, dzięki temu mięso nam się nie wysuszy. Mięso obsmażyliśmy z każdej strony, teraz dodajemy regionalny specjał, piwo szczyrzyckie. Szczyrzyc słynie z piwa. Produkcję piwa szczyrzyckiego rozpoczęto tu w 1623 roku.
Teraz przygotujemy dodatki do naszej polędwiczki. Będzie to sos grzybowy oraz marchewki w glazurze miodu. Zaczniemy od przygotowania sosu. Rozgrzewamy lekko masło. Zaczynamy od skrojenia cebuli. Cebulę kroimy w drobną kostkę. Wrzucamy na rozgrzane masło. Do lekko zeszklonej cebuli dodajemy grzyby, które już pojawiły się w lesie. Grzyby smażymy tak około 5 minut z masłem i z cebulką. Teraz grzyby doprawiamy solą, pieprzem, trochę sosu sojowego, który pomoże wydobyć smak grzybów. Kilka kropel. Sos sojowy jest bardzo mocny. Mieszamy. Wszystko zaciągniemy śmietanką 18%. Myślę, że wystarczy. Teraz poczekamy, aż to wszystko się zagotuje, śmietanka się zredukuje, płyn zmniejszy swoją objętość i nasz sos będzie gotowy. Myślę, że potrwa to tak około 4-5 minut. Czas na ostatni akcent naszego dania. Marchewkę glazurowaną miodem. Mamy tutaj masło, miód i marchewkę lekko obgotowaną, zahartowaną zimną wodą. Roztapiamy masło. Właściwie masło już jest roztopione. Dodajemy marchewkę. Obsmażamy na maśle kilka minut. Masło musi się lekko zarumienić. Marchewka się smaży. Dodajemy troszkę soli, trochę pieprzu.
Teraz czas na miód. Zalewamy miodem. Nie za dużo. Żeby marchewka pasowała do naszego dania, nie może być za słodka. Każde danie wieńczy deser. Ja przygotowałem rajską gruszkę, inspirowałem się przepisem Klasztorne Specjały wydaną przez Opactwo Cystersów w Szczyrzycu. Zaczniemy od obrania gruszki. Obrane gruszki ugotujemy w czerwonym winie. Ja mam wino z czerwonej porzeczki, które udało mi się wydrzeć ostatnią butelkę od miejscowego gospodarza. Do gruszki nadaje się praktycznie każde wino, białe, czerwone, podkreśli smak gruszki. Owoce skroimy na mniejsze kawałki, szybciej nam się ugotują. Jeśli chcemy uzyskać lepszy efekt, możemy gotować gruszki całe. Wrzucamy gruszki do wina. Będziemy je gotować około 10 minut. Takie małe kawałki już powinny być ugotowane, miękkie, a o to nam chodzi. Teraz w międzyczasie przygotujemy sos waniliowy do gruszki. Sos waniliowy przygotujemy w ten sposób. Zagotujemy mleko z laską wanilii.
Tak, na około 100 ml mleka dodamy jedno żółtko, które zagęści nam nasz sos. Aby wydobyć jak najlepszy smak z wanilii, należy rozciąć laskę na pół, tak jak ja to zrobiłem. Wyciągnąć ze środka ziarenka. W tym jest najwięcej smaku wanilii. Teraz zagotujemy mleko razem z naszą wanilią. W międzyczasie przygotujemy żółtko, które zagęści nasz sos. Do odrobiny cukru dodamy żółtko. Mleko się zagotowało. Wyłączamy, żeby lekko ostygło, żeby nam się żółtko nie ścięło. Ubijamy na coś w rodzaju kogla-mogla. Żółtka z cukrem już są ubite. Teraz zagęścimy. Wlewamy pomału tak, żeby nam się nie ścięło. Nie gotujemy w czasie mieszania. Dopiero gdy dobrze zamieszamy, rozmieszamy żółtko, włączymy, doprowadzimy tak do temperatury 85-90 stopni i odstawimy w chłodne miejsce. Do degustacji dań w Szczyrzycu zaprosiłem pana Józefa Seweryna, właściciela willi Sewer w Szczyrzycu. Zanim poproszę pana o skosztowanie, spróbowanie dań, proszę powiedzieć, panie Józefie, skąd pomysł, żeby wybudować taką willę w Szczyrzycu? Skąd ta miłość do Beskidu Wyspowego Szczyrzyca?
Powiem tak górnolotnie, że miłość i oczywiście miejsce jest wspaniałe. A inspiratorem był tutaj wójt, pan Stawarz, który namówił mnie na kupno tejże działki. Ona była 4 czy 5 lat temu w opłakanym stanie. Jakaś tam resztki budowli stało i to zarośnięte było. Projekt wybudowania początkowo hotelu, ale analiza wykazała, że raczej hotel to nie będzie opłacalny, więc stworzyłem tutaj coś a la pensjonat, willa, która dysponuje i pokojami, i miejscem do rekreacji. Oczywiście jest to zbudowane na najwyższym standardzie.
Myślę, że tutaj, że jest to miejsce, które będzie służyło wiele lat wielu ludziom i z okolicy, i z Krakowa. I również oczywiście wszelkich gości z całego świata zapraszamy.
Proszę jeszcze powiedzieć, kim są Pana goście najczęściej. Wiem, że jacyś sławni ludzie tutaj przyjeżdżają. Proszę coś nam o tym opowiedzieć.
Jak powiedziałem, jako że miejsce jest urocze, to oczywiście jest tu sporo osób, które już tutaj było, aczkolwiek jest to dopiero początek działalności. Sporo osób było przede wszystkim ze świata nauki, ze świata kultury. Zresztą zamiarem jest również taki, żeby tutaj robić jakieś koncerty, recitale tego typu, bo mamy ku temu warunki. I myślę, że to jest ta droga. Chcemy stworzyć, powiedzmy, jakąś takie miejsce, które będzie no, szczególne tutaj w Szczyrzycu. Zresztą w tej chwili Szczyrzyc wspaniale się rozwija, widać to naokoło. Mam nadzieję, że zaczątkiem tego był właśnie ten budynek, który jest w tej chwili zgłoszony do nagrody architektonicznej. Zobaczymy, jak to się potoczą los tego konkursu. Na bazie tegoż w ogóle obiektu również zapraszamy świat nauki tej profesji, którą ja reprezentuję, bo ja reprezentuję firmę, która para się zabezpieczeniami przeciwpożarowymi. I między innymi stworzyliśmy na bazie tego obiektu, wyposażając niektóre pokoje w specjalistyczną aparaturę, stworzyliśmy tutaj ośrodek szkoleniowo-badawczy techniki przeciwpożarowej. Mamy już tu pewne osiągnięcia, w tej chwili zgłaszamy 8 patentów. Z tej materii jesteśmy takim, jako firma, jesteśmy prekursorem właśnie techniki pożarowej opartej o mgłę wodną. Liczę na pewną atmosferę, którą tutaj stworzymy i stwarzamy tutaj. Wiele gości, które już tutaj u nas nocowało, chwaliło sobie właśnie tą atmosferę. Nie do przecenienia również jest piękny ogród, który tutaj żeśmy założyli jako pierwsze elementy, które w czasie budowy, to właśnie było założenie tego ogrodu. On jest oczywiście jeszcze w fazie początkowej, ale już zyskał w cudzysłowie sławę. Wiele tu młodych par przychodzi, filmuje się na tle tych roślin, na tle tych drzew. W zeszłym roku ten ogród zyskał wyróżnienie tutaj na święcie owocobrania. Więc myślę, że całokształt tych walorów tego miejsca sprawi, że będą tutaj zjeżdżać do nas klienci wymagający, a jednocześnie klienci poszukujący ciszy. Nie do przecenienia fakt również atmosfera tej miejscowości Szczyrzyc. U nas otacza historia, otaczają nas bardzo mili ludzie. To też trzeba powiedzieć, że bardzo mili ludzie w Szczyrzycu są. No i oczywiście najważniejszy element Szczyrzyca, klasztor, który już ma prawie 800 lat.
Bardzo dziękuję za zaproszenie i proszę o skosztowanie, co dzisiaj przygotowałem.
No jest to rzeczywiście ciekawe. Rzeczywiście spróbuję chętnie. A jak to się nazywa w ogóle, jeśli może?
To jest polędwiczka duszona w piwie szczyrzyckim, z suszonymi pomidorami, w kremowym sosie z grzybów leśnych, z glazurowanymi w miodzie marcheweczkami.
No rzeczywiście kunszt pana jest widoczny tutaj.